Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku porównanie, jako że mam na sobie koszulkę Jordana, do butów Pumy i Adidasa, żeby nic nie miało sensu, więc nie musicie mi dziękować za moją genialną kreatywność. Ale zanim przejdziemy już do samego porównania, pamiętajcie polubić ten film, zasubskrybować kanał, no i oczywiście napisać komentarz, czy według Was ponownie jestem genialny i nieomylny, czy jednak yy, Wy uważacie, że to jest zupełnie inaczej w tym porównaniu. Ale co my dzisiaj porównujemy, moi drodzy? Porównujemy Puma Rise Nitro, czyli bardzo dobre buty od Pumy oraz Adidas Trae Young jeden, czyli bardzo dobre buty od Adidasa, więc dwie mocne parki, tym razem żadna nie od Nike'a, co jest dobre, co jest dobre, chociaż od Nike'a ciężko ostatnio dobre parki, a jedna jest, jedna jest w testach, w testach już, ale bardzo dobrze się sprawuje. Przejdźmy już do ceny do sztosa. Cena do sztosa. Tu retail niższy, promocje, spoko. Dostępność niestety już tu jest trochę gorzej, bo już czekamy na Trae Youngi dwójki, które mi bardzo przypominają B E Y. I jestem ciekaw, jak się sprawdzą na nogach, zobaczymy. Tutaj mamy Puma Rise Nitro, czyli no, topkę butów Pumy, taką ogólnodostępną. Niestety ceny naprawdę trzeba trafić. Ja uważam, <laughs> że to jak trafiłem to minus trzydzieści na tym obuwie, no to jest jakiś yy, rape na tym. O kurna, nie mogę tego mówić. To jest jakaś mega okazja na ich stronce, więc tutaj punkt dla mnie, ale ogólnie punkt pójdzie dla Adidasa, bo jeśli chodzi o sztosy, to też jest dużo genialnych C W, które naprawdę mega mi się działy i uważam, że troszkę strawiłem, nie biorąc więcej par niż tylko tą jedną, ale wolałem kupić więcej par, żebyście wy mogli zobaczyć to wszystko i mieć oceny tych butów. jeden do zera. Kolejną kategorią jest amortyzacja. Jeśli chodzi o amortyzację, tu mamy połączenie Light Strike'a i Boosta, czyli drugi raz do tego podchodzę, bo pierwszy raz było w Hardenach piątkach i tam to kompletnie zepsuli, a tutaj już jest dobrze. Tutaj zrobili to dobrze, chociaż jak wiecie, a jeśli nie wiecie, bo nie oglądacie moich odcinków, to subskrybujcie, będziecie wiedzieli takie rzeczy. Ja osobiście wolę Boosta i gdyby był sam Boost, to te, to te buty zdecydowanie by wygrały, ale że nie ma boosta, to jednak ta amortyzacja w tych Pumach mi siedzi zdecydowanie bardziej. No i cóż więcej dodać, naprawdę zacne buciwo i punkt za amortyzację daję tutaj i mamy już jeden do jednego. Kolejną kategorią będzie trakcja, bo była amortyzacja, to teraz trzeba trochę pogadać o tym, żeby się nie ślizgać po parkiecie. I te buty naprawdę mają Bardzo spoko trakcję, ale w pewnych momentach jest, są takie ucieczki, w szczególności tu w płaszczyźnie bocznej, nie wiem czemu, ale czasami mi uciekały. Mimo że bieżnik jest naprawdę mega porządny, to jednak no, miałem dwie czy trzy takie ucieczki spod stopy, a szczerze lubię grać w tych butach, naprawdę, mimo tego, że już je ograłem, to czasami sobie je założę, bo naprawdę, no te buty są mega fajne. Mega spoko i no, no nie wiem, co mogę o nich powiedzieć, naprawdę jest dobrze, jeśli chodzi o trakcję i w ogóle feeling na stopie. Tutaj trakcja jest mega zacna, nie miałem ani jednego przypału w tych butach i mogę się o nich wypowiadać tylko w samych superlatywach, więc punkt dam tutaj i będziemy już mieli dwa do jednego i kolejną kategorią będzie wygoda. Jeśli chodzi o wygodę, to tutaj jest giga wygodnie, tutaj jest wygodnie, jest spoko. Dla osób z mega wysokim podbiciem będzie tu but dość niewygodny, ponieważ tutaj jest naprawdę mocno zamknięta ta stopa. Lockdown stopy jest super, ale no nie są takie wygodne jak te. Te są przegenialnie wygodne. Naprawdę ciężko jakimkolwiek butom będzie rywalizować z Pumami Nitro Rise, jeśli chodzi o wygodę, więc od razu punkt daję tutaj i mamy już trzy do jednego. Pumy już wygrały, ale mamy jeszcze ostatnią kategorię. A ostatnią kategorią jest ochrona rozklekotanych stawów. Jeśli chodzi o ochronę stawów, no to tutaj jest naprawdę spoko. Jest tak, po pierwsze, szeroka podeszwa. Jeśli mamy szeroką podeszwę, to ten ciężar rozkłada się bardziej po ziemi. Dodatkowo bardzo dobra amortyzacja, spoko trakcja i mega dobry lockdown stopy. Nigdy nic mi się kompletnie w tych butach nie przydarzyło. W tych też nie, ale w tych miałem kilka takich sytuacji, że wylądowałem komuś na stopie i nogi nie skręciłem, więc dla mnie gicior. I tutaj jest spoko, chociaż chciałbym lepszego lockdownu od tego buta. Nie jest zły, ale nie jest genialny. A ja żądam genialności. No i tutaj mamy punkt dla Adidasów i wygrywają Puma Rise Nitro trzy do dwóch. I teraz ekstra kategoria, która pojawiła się u mnie na Discordzie i będzie to taki ekstra punkcik zawsze. Który but jest lepiej wentylowany, który lepiej oddycha. I tutaj dzięki tej siateczce ciężko będzie rywalizować innym butom, jeśli chodzi o wentylację z Pumami Rise Nitro i ekstra punkt idzie do Pum Nitro i mają taki ekstra punkcik. Taki wentylacja jest dodatkowa, super. I cóż, kilka słów podsumowania. Ogólnie Puma Rise Nitro są mega, mega dobre. Te są bardzo dobrymi butami. Jeśli w promocji na Adidasie, no to no będą lepszą opcją, bo jeśli one retailowo kosztują pięćset pięćdziesiąt, no to jeśli że to Adidas, to możecie odjąć tam powiedzmy te trzydzieści procent z marszu, dodatkowo jakieś tam jak będzie na minus pięćdziesiąt i od tego odjąć trzydzieści, Kurna, dwieście złotych. Moi drodzy, te buty za dwieście złotych to jest genialny pik. Genialny, w szczególności na hale. Dla osób z szeroką stopą mega dobry. Dla osób z płaskostopiem bardzo fajny but. Dla osób z wysokim podbiciem już nie do końca. Ale jeśli chcecie zainwestować troszkę więcej pieniędzy i macie możliwość, to ja bym wziął te pumy. No, overall są lepsze. Overall będą lepsze. Chyba że chcecie naprawdę dobrego lockdownu stopy, to tutaj, bo to jest coś, w czym te pumy nie mają podjazdu do Trail Youngów zdecydowanie. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w sobotę w recenzji butów Freak cztery. Nała!